Nie klij, bo mama będzie dobra.
Wy zawsze jesteście na tych filmach tacy elokwentni, to tylko ja ten brud zbieram.
Takie to ciche było. Krasuj, krasuj, dasz radę, gruby zjechał. Nie mam pytań! Pokaż, jak kask podnosisz do góry. Śmiało. <laughs>
Jebać! Bez atrakcji, bez atrakcji dzisiejszy skok był.
Haha.
Mam singlasy.
A nie wyjebałeś!
Patrz jak kaczor kurwa zadachował.
<laughs> Kapitan Howard!
Jak ta nazwa wskazuje, to są Tatry, bo tutaj się chodzi.
Patrzcie, Jamie.
Show me what you got.
Oh, right on.
<laughs> Ja wiedział, <laughs> dzielnicowy gonił bandytów.
No i jesteśmy.
No i wylądował.
sto metrów do...
Trzymam.
Jak ja nie lubię na tą stronę, kurwa.
Często, nie?
Pater Dwala.
Pije matka, pije, klatka, kurwa, zazygana klatka. Alright.
Iger Be...
Możesz sobie spokojnie pojeździć.
Igel Bender. Wow!
Witam tylko dwa part five.
Jak wykończył!
Pięknie.
Takie grube mu pokazywali w Tunezji.
Prawie bitelechen. Pewnego dna osiągnąłem.